Myślę, że każdy ma swoją własną motywację, dlaczego tu przychodzi, dlaczego przychodzi do schroniska, próbuje pomóc zwierzętom bezdomnym, ale no, chyba najważniejszą motywacją, która właśnie powoduje, że ja tutaj przychodzę, to jest właśnie chęć no, wsparcia naszych psiaków, ja się zajmuję głównie psami. Lary to jest niestety nasz rekordzista wśród weteranów. Ma zaledwie 9 lat, czyli niedużo jak na niedużego pieska, a w schronisku przebywa już od 7 lat, więc większość swojego życia po prostu schronisko jest dla niego domem w tym momencie. My jesteśmy, czy jego opiekunowie tutaj schroniskowi, czy wolontariusze, jesteśmy jego rodziną. Nie mamy z nim problemu żadnego. Natomiast żeby ktoś się z nim zapoznał, zaprzyjaźnił, potrzebuje trochę czasu. A jest to taki zawodnik, który wymaga no właśnie tej cierpliwości, takiego wyczucia. Lary potrzebuje odrobinki czasu. W momencie, kiedy zaufa, kiedy zrozumie, że nic mu się nie dzieje, nie stanie, jest psem, no, który no, może się zaprzyjaźnić. To jest mały piesek, niepodobny do żadnej rasy i to jest chyba piękne w jego przypadku. Generalnie kundelki są najfajniejsze, więc Lary jest przykładowym, egzemplarycznym kundelkiem, <laughs> którego no, mogę polecić. Owczarek Alex, no, to jest owczarek niemiecki, ma już 10 lat, a przyszedł do schroniska w wieku 3 lat, czyli był jeszcze bardzo młodym, bardzo energicznym, rozemocjonowanym psem, który no, nie do końca sobie jeszcze był w stanie poradzić z życiem. No i przychodząc do schroniska właśnie przyszedł z taką łatką psa wymagającego, trudnego. My, jego opiekunowie, nie mamy z nim żadnych problemów, natomiast to jest też pies, który wymaga po prostu poznania, dania mu czasu, cierpliwości, nie wszystko naraz. To nie jest pies, którego można od razu pogłaskać, natomiast jeżeli okażemy mu cierpliwość, każdy będzie w stanie się z nim zaprzyjaźnić. Stefan ma 14 lat, od 6 lat jest w schronisku. Jest to bardzo charakterny spaniel, który ma, no powiedzmy tak, też ma problemy z zaufaniem do człowieka. Być może został skrzywdzony w życiu. Pewną pozostałością tego, co się stało w jego życiu, o której nie do końca znam jego historię, jest to, że nie mogliśmy go dotknąć tutaj w okolicach szyi. Gdzieś to było tak u niego uczulone, że ten dotyk był dla niego czymś traumatycznym. Musiało upłynąć sporo wody w Wiśle, zanim pozwolił się po prostu brać na spacery, tak jak każdy inny pies. Mimo że był bardzo otwarty, jest przyjaźnie nastawiony, można go pogłaskać, świetnie się bawi, natomiast tutaj ten dotyk jest dla niego trudny. No i tu rzeczywiście potrzeba trochę czasu, żeby do niego dotrzeć od tej strony. Natomiast w tym momencie na przykład jest pani, która wzięła na klatę to zadanie i rzeczywiście od wielu miesięcy do niego przychodzi, bardzo regularnie. No i jakaś ta iskierka nadziei się pojawiła, że Stefan może na te swoje ostatnie lata znajdzie dom.